Cześć, witajcie. Dzisiejszy odcineczek przedstawię Wam wiertarko-wkrętarkę z serii Milwaukee M12 z wymiennymi głowicami 4 w 1. Jest to fajna wkrętareczka i dzisiaj troszeczkę o niej poopowiadamy. Tak jak mówiłem, mamy tutaj w zestawie głowice wymienne. Za chwilę o tym wspomnę. I co? Przejdziemy do parametrów. W międzyczasie na pewno zobaczycie jakieś fajne przebitki z testów. Powiem Wam, ciekawa przygoda. Czekajcie, jeszcze ściągawka. Ściągawka. Ściągawka musi być. Najlepsze jest to, że tą ściągawkę już wywaliłem do kosza. Dlatego taka pomięta jest. Ponieważ, zobaczyłem, jest kartka. Pewnie już niepotrzebna, chlap, chlap, pyk do kosza, patrzę. A przecież jeszcze odcinka nie nagrałem. <laughs> Jajca. Sprzęt M12 z wymiennymi głowicami. Jest to model FPDX. Tak się nazywa. Zobaczcie, tak się prezentuje. Naprawdę fajny sprzęcik o dość normalnych, bym powiedział, gabarytów. Czuć ją w rękach. Czuć ją na pewno w rękach, więc widać, że wykonana z dobrych komponentów. Prędkość, pierwszy bieg od 0 do 450. Oczywiście mamy tutaj płynną regulację prędkości od 0 do 450, słuchajcie. A na drugim od 0 do 1700. Bardzo fajnie i to płynnie chodzi. Co charakteryzuje tą wkrętarkę, wiertarko-wkrętarkę, to głowica. Głowica główna jest 13 mm, co naprawdę bardzo fajny temacik. Dzięki właśnie takiemu zastosowaniu 13 mm możemy używać jej jako normalnej wkrętarki na co dzień. A jak dobrze wiecie, jeżeli nie wiecie, to się dowiecie w tym momencie, że w większości przypadków, jeżeli chodzi o wkrętarki 12-woltowe, to mamy głowicę 10 mm, co w jakimś stopniu, jakby nie patrzeć, utrudnia nam użytkowanie na co dzień. A tutaj naprawdę fajna opcja, Milwaukee pomyślało, dzięki takiemu zastosowaniu mamy normalną wkrętarkę i możemy robić praktycznie wszystko. Jeżeli chodzi o maks wiercenie w drewnie 35 mm, stal 13, mur 13 mm. Tak, mamy tutaj udar, który tutaj jest regulowany. Mamy tutaj udar, mamy tryb wiercenia oraz sprzęgło elektroniczne od 1 do 16 stopni. Jest to sprzęgło elektroniczne, więc tutaj troszeczkę to będzie inaczej grało niż w sprzęgle analogowym, ale powiem Wam, że jest naprawdę ok. Jeżeli chodzi o udar, to mamy na pierwszym biegu od 0 do 6750, a jeżeli chodzi o udar na drugim biegu, to jest od 0 do 25 500. Powiem Wam, że jak na sprzęcik 12-woltowy z udarem, to moim zdaniem przy sporadycznych wypadach, akcjach, moim zdaniem ten udar się po prostu sprawdzi, co nie? Ja osobiście nie preferuję tego, ponieważ ja używam młotowiertarki zazwyczaj, ale gdy na przykład jakoś mamy awarię, to powiem, że da to radę. Testowane na kilku wiertłach od ósemki do dziesiątki, tak szczerze mówiąc. Więcej nie próbowałem, ale moim zdaniem całkiem, całkiem. Maksymalny moment obrotowy to jest 44 Nm, czyli spoko sprzęcik, możemy wykonywać go w większości przypadkach i moim zdaniem jest naprawdę silna. Długość całkowita 125 mm, lecz jest to długość całkowita bez głowicy. Jest po prostu to od do 125 mm, a dokładnie od tego do tego, ponieważ tutaj już jest kapkę wystaje i tu już jest dłuższe. Tu jest fajna opcja, bo jest wejście na bita. Wejście na bita, standardowo tę końcówkę 1/4 heksa, spoko opcja, lecz tutaj nie mamy blokady, mamy magnes. Magnes trzyma jako tako. Przy wkręcaniu może być czasem tak, że jak mamy dobrze dopasowanego bita do śruby, to po prostu wyrwiemy to z końcówką na przykład, bo tutaj trzyma tylko magnes. W nowszej wersji jest fajnie, bo jest taka nasadka na tak jak w zakrętarkach, więc tutaj duży plus. Tutaj tego nie ma, ponieważ tu mamy 4 w jednym, a najnowszy model Milwaukee jest 5 w jednym, ale tamta nie ma udaru i jest na przykład słabsza, więc taka różnica i tam jest chyba już głowica 10 mm z tego co pamiętam, więc takie niuanse. Budowa bardzo fajna, uchwyt do paska prawo, lewo, możemy sobie przerzucać, wskaźnik naładowania baterii, jak na system M12 przystało, oraz co jeszcze miałem powiedzieć, podświetlenie. Podświetlenie standardowo też seria M12, jeżeli chodzi o te starsze modele, no to tutaj też mają podświetlenie w tym miejscu. Z tego co pamiętam, starszy model pierwszej generacji, który też posiadałem jeszcze z silnikiem szczotkowym, też miał tutaj podświetlenie LED. Ten model już jest bezszczotkowy, seria Fuel, czy jak to się nazywa. Dobra, baterię może dwójeczkę ściągniemy. Wrzucimy na przykład szósteczkę, tak się prezentuje z szóstką. Za chwilę zważymy sprzęt, ponieważ tutaj waga według producenta jest kilogram 20. Jestem ciekaw, czy ta waga jest brana pod uwagę z głowicami i z akumulatorem. Więc bierzemy wagę i sprawdzamy. Golas bez nasadek, bez baterii waży 834 gramy. Z głowicą 13 mm waży kilogram 100 i dorzucimy jeszcze baterię 2AH i tutaj waży 1275, więc producent brał pod uwagę baterię 2AH. Z baterią 6AH sprzęt waży 1524, a z baterią 4AH sprzęt waży 1506. 1506. Jeszcze zważymy głowice same. W zestawie mamy głowicę wiertarską, tak jak mówiłem, od 1,5 do 13. Mimośrodową, która waży 287 gram oraz kątową, która waży 345 gram, a wiertarska waży 226 gramów. Oczywiście każda końcówka ma wejście na bity tylko z magnesem. Do kątowej oczywiście również możemy zrobić taką na przykład kumulację. Bardzo fajna opcja, możemy wiercić pod kątem lub oczywiście możemy mimo środa walnąć i również na przykład wkręcać pod kątem blisko płaszczyzn.
Spoko, spoko. Dobra, odłożymy na chwilę tutaj naszą wagę. Podświetlenie LED, uchwyty do paska, również o tym wspomniałem. Z ciekawostek, które trzeba wziąć pod uwagę, już Wam pokazuję, takie bajerki. Pyk. Pierwsze co to głowica. Głowica jest samozaciskowa. By prawidłowo zacisnąć dane wiertło bita, musimy maksymalnie dokręcić. Usłyszycie taki przeskok i cofnąć. Pyk. Tyle. I w tym momencie mamy prawidłowo zakręconą naszą główkę. I tutaj nie ma prawa nic coś się dokręcić, wykręcić. Po prostu jest. Cofamy, standard, co nie? Już odkręcone. Kolejny fajny temat to szybki hamulec naszego sprzętu. Zobaczcie, weźmiemy tryb wiercenia. Patrzcie. Już, zatrzymany. To jest fajne. Już, zatrzymany. Już, zatrzymany. Przy wkręcaniu zobaczyliście różnicę? Przy wkręcaniu i przy ustawionym sprzęgle mamy wolny start. Widzicie? Ona rusza wolno. Przy wierceniu, czy to z udarem, czy bez, rusza od razu na maksa. Więc taka fajna ciekawostka różnicowa. Kolejny temat, który również jest fajny, ciekawy, to tak jak mówiłem, możemy wkręcać bez używania głowic, czyli mamy po prostu wkrętarkę małą, poręczną i mamy wejścia na bity, tak jak mówiłem. Więc również bardzo ciekawa opcja. Tyle. Prawo, lewo, standardowo, prawo, lewo w drzewo, co nie? Więc tutaj wybór nasz standardowy, nic się nie zmieniło. Bardzo fajnie te przyciski chodzą, choć czasami bywa tak, że nie dociągnę strony. Zobaczcie, kapkę wystaje i już mam sprzęt zblokowany. Trzeba słyszeć taki klik, o, tak jak z tej strony doszło lub z tej strony doszło i wtedy kręci. Jak przykład nieraz jest tak, że nie dociśniemy, tak jak w tym momencie, zobaczcie, wystaje i już jest zblokowany. Czasami to drażni, ale jest to spowodowane tym, że tutaj w Milwaukee mamy grubszą rękojeść i po prostu nie dociągamy po prostu w tym momencie pyk i nie dochodzi. Musimy robić o tak, pyk, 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 pyk. Wtedy to wszystko fajnie działa, więc do tego trzeba się po prostu no, przyzwyczaić, co nie? Więc to biorę pod uwagę.
I tyle. Sprzęcik, sprzęcik, sprzęcik. Fajny, godny polecenia. Powiem Wam, że jak to się mówi, kupę kasy kosztuje, bo kosztuje niemało. Body to jest około 8 stówek. Oczywiście samo body bez głowic, tylko mamy jedną główną głowicę, czyli sprzęt tak, bez baterii, bez niczego, kosztuje około 8 stówek, a w komplecie z bateriami 2AH to jest w granicach 1800-700 złotych, więc tutaj jakby nie patrzeć, cena troszeczkę, można powiedzieć, że w jakimś stopniu no, boli, co nie? Ale biorąc pod uwagę, że tutaj mamy wymienne głowice, mamy głowicę kątową, głowica kątowa fajnie, bo też jest ogumowana, którą możemy regulować sobie w każdym stopniu. Możemy robić zabudowy, półki, inne tam szmery, bajery, nie tylko w drewnie, ale również w GK. No to moim zdaniem warte swojej ceny. Sprzęt czuć w ręce, tak jak ważyliśmy, ale moim zdaniem jest to w jakimś stopniu plus, ponieważ widać, że tutaj nie jest po prostu robiony z samego plastiku. Tyle. Dajcie znać w komentarzach, czy używacie, czy posiadacie, czy waszym zdaniem sprzęt warty, nie warty. Widzieliście tam przebitki z testów, przebitki bez dźwięku, ponieważ akcja była taka, że jak ja to nagrywałem, nie zwróciłem na uwagę, że mikrofon mam wyłączony i po prostu ogadałem się, ogadałem się i wyszło tak, że nici z tego gadania, więc musicie mi wybaczyć. Będą jeszcze filmiki z testów tej wkrętarki w terenie, więc jeszcze się nasłuchacie. Komentujcie, lajkujcie, trzymajcie się, do następnego. Cześć!